Cześć, witam na kanale GRAMATEK. Ja jestem Matek. Dzisiaj zagramy sobie w Fishing Planet. Będziemy łowić razem rybki. Ja oczywiście tutaj zapraszam Was do subskrypcji, lajkowania, komentowania pod spodem. Co tam w ogóle, jakbyście chcieli. Słuchajcie, mam do zrobienia misję szalonooki buffalo. Zresztą zapewne nie tylko ja. Trzeba tego buffalo wyłowić, wielkiego potwora z dna jeziora LESNI VILA. Ale żeby z taką rybeczkę złowić, to musimy najpierw sprawdzić, na co bierze taki buffalo. Buffalo, jak widzicie, tutaj wymienione są kulki kaszy manny, kukurydza, groszek oraz ochotki. Ja w ekwipunku już tutaj kulki kaszy mam i ochotki również. No niestety na kukurydzę i groszek to jeszcze mam za słaby poziom, żeby móc coś takiego w ogóle dostać w sklepie. Więc zarzućmy sobie tutaj, zdejmijmy tego robaczka i załóżmy tutaj na dwójeczkę niewidzialną żyłkę. Przydałoby się tutaj ją troszeczkę przyciąć. Najlepiej tak porówno. O, dobra. Przetniemy ją i sobie tutaj założymy kulki kaszy manny, a na drugą tutaj wsadzimy. Dobra. Wyrzućmy całą i tutaj zamiast tych czerwonych robaków wsadźmy sobie ochotki. No dobra. Teraz wypadałoby znaleźć miejsce, gdzie się tutaj ustawić. Z tego, co wcześniej wyczytałem, to nieważne praktycznie, gdzie pójdziemy, ponieważ buffalo głównie urzęduje na środku jeziora, więc tam na środku jeziora postaramy się go złowić. Podejdźmy sobie gdziekolwiek, tak byśmy mogli sobie sprawnie tutaj na środek jeziora zarzucać. Dobra, myślę, że tutaj będzie w porządku. Przydałoby się nam tutaj rozstawić nasze podpórkę. Z wolnej ręki będę rzucał, bo to musi być na samym środku. Spróbujmy zarzucić. Tak, cyk. Jak się uda, wezmę drugą naszą wędeczkę i też spróbuję gdzieś tutaj, może bardziej w prawą stronę zarzucę. Ok, spróbujmy sobie zarzucić tu. Jeszcze sprawdźmy, jaki jest tutaj nasz grunt. 1,60 m. Zróbmy 1,61 m. Zobaczymy.
I cyk. O, jak widzicie, już mamy tutaj branie. Co tutaj się stało się? O, nic takiego widzę. Co tutaj jest? Bas czerwony, dobra. Zatrzymamy go sobie. Mhm. Proszę bardzo, jest branie. I co, i co, i co, i co, i co, i co, i co? Bas niebieski. O, zamach zza pleców. O, jakieś branie. Nic znaczącego. Od razu widać, że mało szarpie. No. Ciekawe, ile czasu to będzie trwało. Złowienie tego potwora. Aha, coś się dzieje. Zacinamy i ciągniemy. Co tym razem? Coś walczącego? Nie, jakaś mała rybeczka. Łyczek herbatki. No, powiem wam, że już pół godziny niby tego dnia minęło i na razie ani widu, ani słychu. Bierze, bierze. Co tutaj mamy ciekawego? Sprawdźmy lekko, zatnijmy. No, widzę, że też bez cudów. Shiner czarnoogoniasty. No dobra, zatrzymajmy sobie tą rybkę. Może zmienimy miejscówkę. Podnieśmy sobie podpórkę. O, żółwik tutaj wylazł. O, spróbujmy. Może tutaj. Może w tym miejscu się uda. Może będzie coś lepszego. Aha. Jest branie. I uwaga, i co to będzie? No, od razu już widzę, że to jest nic wielkiego. Bas czerwony. No, można zatrzymać. O, a tu w międzyczasie, słuchajcie. Uuu, coś, kurde, słuchajcie, chwyciło. O, nie wiem, czy tu w ogóle popuszczać trochę tego sprzęgła. O, trochę coś tam, rybka. Gdzie uciekasz? Gdzie? O. Może zwiększymy trochę hamulec. Uuu. Powiem wam, że to chwilę może potrwać.
Zwiększmy trochę hamulec. Może się uda tutaj wyrwać. I uwaga! Buffalo małousty. No, nie był to nasz potwór, ale zawsze coś, słuchajcie, jest gitara. Zostawimy go sobie, czyli dobry trop. Możemy już tu zacząć próbować, ale skoro ten miał ledwo ponad kilogram i ciężko mi było go wyjąć, to jak ja tego potwora chwycę, to mi się chyba wędka złamie, nie? A już mi się wydawało, że było branie. O, coś siedzi, coś siedzi, słuchajcie, nawet nie widziałem. Nic się nie ruszało, chyba teraz dziabnął, jak zacząłem zwijać go. O nie, tylko nie w krzaki. Aha, jest. Kolejny buffalo. Mhm. Jest branie na drugiej wędce. Szybko. Zacinamy i ciągniemy. Mała rybka, jak widać, obciążenie jest nieduże. Co tutaj wpadnie? Bas czerwony.
1 hour later.
Uff. Trochę już czasu zleciało, słuchajcie. Się nie dziwię temu powiedzeniu emocji jak na rybach. Aha. Jest branie. Jest, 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 jest. Zacinamy i próbujemy. No, też zbyt mocno nie walczy. Co tym razem wpadło? Bas niebieski. No dobra. Cip, cip, cip. Gdzie jesteś? Szalonooki. W ogóle tak się zastanawiam, czy ta w ogóle ryba będzie jakoś rzeczywiście stanowczo większa. Bo tak jak tutaj na razie takie kilogramówki wyciągam, no to spora jest, tak? A jakby miała 5 kilo, tak jak ten nasz szalonooki, no to już powiem wam, że będzie grubo. Popatrzcie, kurde. Zaraz mnie wędkę wciągnie do wody. O, co tu jest? Chyba nic dużego. I uwaga, shiner. Oho. No powiem wam, że tutaj na tą kulę kaszy manny dobrze idzie. Zwiększmy trochę hamulec. Mhm. Jest kolejny. Tym razem ile ma? No znowuż kilówka. Zatrzymamy go sobie. I mam pomysł. Słuchajcie. Myślę, że... O, jakaś nagroda w ogóle. Super. Zarzucamy i sprawdzamy. O, proszę, ledwo zarzuciłem, już coś złapało, nie? Patrzcie, jaka chytra ryba, nie?
Jak chytra baba z Radomia. Ale to jakieś coś niedużego. Shiner. O, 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 o! Aj, przegapiłem branie. I co tym razem? Coś niedużego. Znowu shiner. Nie, tym razem wzdręga. I może spróbujmy sobie zmienić czas na południe, bo podobno lubi sobie w rano, w południe i wieczorkiem. Jest, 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 jest. Jest coś małego. Wzdręga. Zacinamy i proszę. I co tu będzie tym razem? Na kulkę kaszy manny. O, bas biały. Proszę bardzo. Uuu, coś grubego. Uuu, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Co tu może tam pływać? Coś sporego. To chyba buffalo, ale nie jakiś super wielki. Łatwo dał się wyjąć z wody. Proszę bardzo, kilogramówka. O, coś się dzieje. Zacinamy. Druga wędka też coś tam się odzywa. Kurde, żeby mi tamta nie puściła. Dobra, tu szybko wyjmijmy tego. Zatrzymaj wzdręgę. Tutaj zacinamy. I co tutaj się urodziło? Tym razem? Tym razem widzę, że nic dużego. Też jakaś drobnica. Shiner. No nawet 100 gram nie ma. Jest. Proszę bardzo. Co tu wychodzi? Coś małego. Druga wędka znowuż też się odzywa. Bas zielony. Dobra, zamienimy sobie tutaj wędkę. Co tu tym razem? Też bez szału. Aż się podrywała. 200 gram niecałe. Bas biały.
2 hours later.
O! Ja tu się przeciągam, słuchajcie, a tu o proszę, jakieś branie. I co tu będzie? Co tu będzie? Wzdręga. Mhm. U, ale poszła pod wodę. Coś dużego. No niestety druga wędka też coś weszła. I to będzie nasz, proszę bardzo, buffalo. To jakiś pan Pablo się tutaj do nas przytulił. Weź Pablo, nie machaj mnie tu kijem.
O! Czyżby już? Tak, proszę bardzo. Ale ładnie się zwija. Żyłka, czyli nic wielkiego. Bas niebieski. O, ledwo tylko zarzuciłem w to samo miejsce. I kolejna jakaś mała płotka. Co to takiego? Bas biały. Nic z tego widzę, że chyba nie będzie w tym miejscu. Wyciągnijmy kije i przejdźmy się gdzieś indziej. Dobra, jak tam byliśmy, to może czas przejść po prostu na drugą stronę. No to chyba tutaj będzie dobre miejsce, tak mi się coś wydaje. I sprawdźmy, czy z tej strony coś nam chwyci, czy nie. Nie, no to są jakieś jaja, kurde, tutaj już w ogóle nic nie łapie.
Day 2.
Wszystkie rybki mają pipki, ciurlajlaj, ciurlajlajlaj. Dobra, może gdzieś tak tutaj sobie spróbujemy między tymi dwoma krzakami. O, gdzie jesteś, szalonooki, skurkowańcu? Dobra. Rzucamy oczywiście z wolnej ręki. I habas. Czekamy. Czekamy. Spławik leży. Czy coś to da? O! Jest, kurde, branie. Co tutaj? Co to będzie? Uwaga. Pierwszy shiner. I siup. I 25 metrów. Dalej nie rzuca. O, jest jakieś branie. Jest, jest, jest. Uwaga. Co to? Coś niedużego. Co tym razem? Wzdręga. Ach ty cholero. No powiem wam, że łatwo nie jest. No i co? Miała być niewidzialna żyłka. Jest niewidzialna żyłka. Miał być na środek. Jest na środek. I gdzie nasz szalonooki? Zaraz nam się żyłka skończy prędzej niż złowimy tego skurkowańca. O, jest! Coś złapało. Nie, no coś kurde grubego. Nie wiem, czy to będzie to. Zwiększmy trochę hamulec. Coś tu ciągnie. Ale nie ma jakiegoś, nie ma szału. Jest coś mocnego, ale co to będzie? No jest to buffalo, co prawda, ale nieduży. Ogólnie jest ok, tak? Fajnie jest. Zatrzymamy go sobie. Gdzieżeś ty bywał, czarny baranie, czarny baranie. I dawaj tu, kurde, chodź tutaj, ty buffalo, ty. Nie, to jest po prostu skandal.
A few moments later.
Słuchajcie, strasznie mnie to męczyło, więc stwierdziłem, że muszę zakupić drugą wędkę. Drugą wędkę kupiłem, dlatego, bo chcę po prostu rzucać dalej.
Mam nadzieję, że to coś pomoże. No i 30 metrów jest. Zmniejszę trochę ten hamulec, bo jak nam pociągnie, to kurde żyłkę zerwie. I czekamy cierpliwie. Ale chwila, która to godzina? 5 rano. Nie no, o 5 to chyba go nie złowimy. Ogólnie to mocy żyłki to dużo nie zostało. 37%. O, coś się złapało. Nie. Fałszywy alarm, jak widzicie. No i rzucamy dalej. Cip, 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 taś, taś, taś. Nie najlepsza godzina, żeby go złapać. No co tutaj chodzi? Gdzie ten kurde szalonooki? O, coś jest. Co to może być? Kurde, coś chwyciło. Ja pierdzielę, nie mówcie, że to on. Kurde, zaraz mi kołowrotek upierdzieli, nie? Skubany. Zwiększymy trochę hamulec. O ja pierdykam. Zaraz mi wędkę wyrwie. O kurde, skubany. Ja pierdzielę, patrzcie, co tu się dzieje, nie? Kurde, zaraz mi kołowrotek wystrzeli w ogóle. Ja pierdzielę, dobrze, jeszcze żyłka trzyma. Nie, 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 nie. Nie, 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 puszczaj, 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 puszczaj. Puszczaj, o Jezus. O, już kołowrotek już dostał po dupie. Kołowrotek został zepsuty.
O kur...
Jaka akcja w ogóle. Łamacz kołowrotków. Masakra, nie? Jeszcze raz. Cygarko, haczyk dwójeczka, kulka kaszamanny. Jedziemy dalej. Ja pierdykam, ale akcja była. Może to się da powtórzyć. Mam tylko 38 metrów żyłki. Kurde. Może niepotrzebnie ją przycinałem. Kurde, wyciągło mi tą żyłkę do końca i spieprzyło. Kołowrotek. Nie. Można tylko się załamać, pan. A, co za pomysł to był. No nic. Tyle zachodu. Jest. Mam go. Skurkowaniec, patrzcie go. To znowu on. Na bank. Och, och, nie, nie, nie. Trzeba za nim iść. Nie można się poddawać. Trzeba być za nim iść, żeby nam nie uciekł. Ryba uciekła z powodu zbyt dużego luzu na żyłce. Ja pierdzielę, nie? O, jest jeszcze raz. Teraz wchodzi raz za razem. Dobra, teraz go tak nie popuszczę łatwo. Chodź tu, chodź tu. Skubańcu. Wracaj tu. Kurde, trzeba uważać, żeby nam wędkę nie złamało. Uważać na kołowrotek. Jest. Trochę go zaciągniemy. O, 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 patrzcie, patrzcie, już się zbliżył tylko. Aj, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Chodź tu, tu, chodź tu, nie w tę stronę, w tę. Chodź tu, chodź tu, mam go, mam go. Jest, jest, słuchajcie, zaraz go wyjmę. Chodź, że tu, skurczysynie ty. Urwiesz mi tu, kurde, kabel. Aj, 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 patrzcie! I uwaga! Nie, weźcie w ogóle, ja pierdykam. Tyle się namęczyć i zwykłego skurczysyna złapać? O, ja pierdzielę. Tylko żeś mi kołowrotek zniszczył, ty chamie. Nie wiem, może jakiś silniejszy kołowrotek muszę kupić. A przede wszystkim znaleźć nową żyłkę, bo tutaj już mam coraz mniej wytrzymałości. O, no dobra, udało mi się zdobyć nową żyłkę, nie? Jeszcze tylko cygarko, haczyki, kulki kaszymanny i możemy iść. Jesteśmy ready. Dawaj, lecimy dalej na niego. O, coś tutaj łapie. Łup, ale pociągło. No, to chyba może być on. Chyba to on. Patrz, jak ciągnie. Skurkowany, ile wyciągnął mi żyłki już. No dobrze, że tą nową żyłkę założyłem. Ty odejdź, gościu, kurde, mi tu stoisz. O, ciągnie, ciągnie. Piszczy żyłka. Żebym jej nie urwał. O kurde. Trzeba tutaj popuszczać trochę hamulca, ale dobra, 20 metrów, 22. Jest coraz bliżej, coraz bliżej. Jest 6, 5. Uwaga, 4. Jest! Patrzcie go! Jest, kurde, mam go. Uuu, udało się, nie? Ja pierdzielę. Uff, nareszcie, nie? Powiem wam, że nie było łatwo, ale jest wreszcie, kurde, szalonooki. Udało się go złowić. Patrzcie, jaki brzydki, kurde. 594 kosztuje. Znaczy, tyle można za niego zarobić. Och, nareszcie udało się. Oczywiście zachęcam was do lajkowania i subskrypcji tego kanału. Słuchajcie, myślę, że za te zmagania należy mi się parę łapeczek w górę. A w przyszłym odcinku co? Lecimy do Leśniwili i co? Dalej będziemy robić misję. Trzymajcie się, słuchajcie. Do następnego razu. Siema, siema. Pa, pa.